Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane.pl. W tym filmie opowiem Wam o uprawie i wymaganiach magnolii. Zapraszam do oglądania. Ciekawostką jest to, że magnolie są jednymi z najstarszych roślin kwitnących i według powszechnej i obiegowej opinii są to rośliny trudne w uprawie, jednak stosując się do kilku wskazówek możemy z powodzeniem uprawiać je we własnym ogrodzie. Swoją popularność zyskały dzięki niesamowicie obfitemu kwitnieniu i bardzo ładnym, dekoracyjnym kwiatom. Oczywiście wygląd tych kwiatów zależny jest od odmiany, a okres tego kwitnienia zwykle rozpoczyna się dosyć wcześnie, ponieważ między kwietniem a majem. Z roku na rok przybywa coraz to więcej odmian o ciekawych kształtach kwiatów, ale również o nietypowych kolorach. Najczęściej w sprzedaży znaleźć będziecie mogli odmiany o kwiatach różowych, białych czy żółtych, ale istnieją też takie, które są ciemnobordowe, wpadające prawie że w czarny kolor oraz takie, które są zielono-żółte, wpadające prawie że w niebieski kolor. Tak jak już wcześniej wspominałem, dana odmiana może różnić się od siebie nie tylko kolorem, ale również kształtem kwiatu. I tutaj znaleźć będziemy mogli odmiany o kwiecie troszkę bardziej wydłużonym, wyprostowanym oraz takie, które ten kwiat mają troszkę niższy, tak zwany tulipanowy. Rozmawiając o magnoliach, bardzo często pada temat odnośnie ich mrozoodporności. Jednak większość sprzedawanych obecnie odmian bez problemu zimuje w naszym klimacie. Na szczególną uwagę wymagają jedynie młode rośliny, czyli takie, które na przykład niedawno zakupiliśmy. W takim przypadku najlepiej okryć je na zimę specjalną agrotkaniną, chociaż w pierwszym roku uprawy. Starsze magnolie bez problemu powinny poradzić sobie z mrozami. Ważnym elementem jest tutaj też zakup odpowiedniej sadzonki, ponieważ magnolie możemy rozmnażać poprzez sadzonkowanie oraz poprzez szczepienie. I warto zapytać sprzedawcy, jak była rozmnażana taka magnolia, ponieważ rośliny rozmnażane przez szczepienie są wprawdzie dużo droższe, ale cechują się wyższą mrozoodpornością. Z mojego doświadczenia wynika, że jeśli kupimy roślinę dobrej jakości, to rzadko pada ona ofiarą mrozów. Gorzej sprawa wygląda, jeśli chodzi o kwiaty naszej magnolii, ponieważ zwłaszcza narażone są odmiany wcześnie kwitnące, jak na przykład magnolia gwieździsta. Tutaj często możemy spotkać się z sytuacją, gdy w dzień mamy 20 stopni, a w nocy przyjdzie przymrozek i wtedy nasze kwiaty będą narażone na przemarznięcie. Wprawdzie samej roślinie Ten mróz nie zaszkodzi, jednak nasze kwiaty stracą na wyglądzie. Dlatego magnolie warto sadzić na stanowisku osłoniętym od wiatru, ponieważ często to nie sam mróz przemraża nasze kwiaty, a panujące na naszym podwórku wiatry. Magnolia najlepiej rośnie na stanowisku słonecznym, ewentualnie lekko zacienionym. Jednak już przy zakupie warto zorientować się, jaka duża urośnie dana odmiana, ponieważ musimy wiedzieć, że magnolie potrafią, niektóre odmiany oczywiście, dorosnąć nawet do 20 metrów. W przypadku tych roślin, jeśli mamy przed sobą odmianę, która osiąga 2 do 3 metrów, można tu z czystym sumieniem powiedzieć, że jest to odmiana karłowa. Często jestem również pytany, czy magnolia urośnie jako drzewo, czy jako krzew. Otóż przy magnoliach nie ma takiego rozgraniczenia na krzewy i drzewa. Tutaj kierować powinniśmy się głównie tym, jak duża roślina dorośnie. Według mnie odmiany, które będą osiągały do 5 metrów, można nazwać tak potocznie, że będą one rosły w formie krzewu. Natomiast odmiany, które będą osiągały ponad 5 metrów, będą bardziej swoim wyglądem przypominały drzewa. Tutaj dużo też zależy od przycinania tej rośliny, ponieważ magnolia przycinania jako takiego nie wymaga i nie musimy cięcia przeprowadzać. Jednak jeśli roślina jest za duża lub chcemy ją po prostu zagęścić, możemy takie cięcie wykonać, jednak zawsze wykonujemy je po kwitnieniu. Gdybyśmy wykonali takie cięcie wczesną wiosną, przed zawiązaniem tych pięknych kwiatów, roślina po prostu mogłaby nie zakwitnąć. Sadząc ją, najlepiej zastosować podłoże lekko kwaśne, czyli zwykłą ziemię ogrodową uniwersalną o pH od 5,5 do 6,5. Roślinę tą warto również nawozić i podlewać, zwłaszcza w okresach suszy. Jeśli chodzi o nawozy, możemy tutaj zastosować nawóz uniwersalny lub specjalny nawóz do magnolii, który zawsze stosujemy zgodnie z zaleceniami producenta. Reasumując, najważniejsze czynniki uprawy to zakup odpowiedniej rośliny oraz posadzenie jej na odpowiednim stanowisku. No i słuchajcie, na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!